Cieplutko, cieplutko na podłodze, nie? Cieplutko jest. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w ten zimowy poranek. U nas spadł śnieg. Dzisiaj jest dosyć ciepło, bo byłam u Kairosa, to jest dosyć ciepło, nie wiem ile jest stopni, ale jest śnieg. Ten śnieg się powoli już roztapia, ale cały czas pada. Także zimowo mamy dzisiaj. Ja właśnie, Antoś śpi, a ja właśnie zaczęłam ogarniać kuchnię. A to dlatego, że wczoraj był stolarz, który zakończył już swoją pracę. Kuchnia jest całkowicie zakończona. <clears throat> Także już koniec. Podłogi mamy, kuchnię mamy. Także możemy jedynie co to, no muszę po prostu poczekać na Marcina, jak zjedzie i będziemy znosić to, co będziemy mogli, to, co będziemy chcieli znosić na dół. Chodzi mi o meble, o nasze łóżko sypialniane. Michalinka już swoje ma, Igusi nie mamy, ale to musimy kupić, więc taki temat rogówek, umeblowania stołu, krzeseł, no muszę poczekać na Marcina. Ale tak jak sami widzieliście, byłam w Agacie, rozeznanie zrobiłam, także mniej więcej już coś wiemy. Pokażę Wam teraz kuchnię. Zaczęłam na niej trochę tutaj ogarniać, zmywać ją, ale co tutaj doszło? Tutaj wszystko było. Tutaj doszły mi te boczne ścianki, bo były całe białe tylko, ale doszły mi, tak chyba lepiej to nawet wygląda. I tutaj cały, zejdź Kajtek, zejdź. Zejdź, bo tu jest mokro. I tutaj doszedł ten cały panel. Tu doszedł cały panel, tak to wygląda z daleka. W ten sposób. I doszły cokoły. Tu akurat pierze mi się zmywarka. I cokoły doszły właśnie w kolorze blatów. Także, no nie wiem, mi się podoba, jestem bardzo zadowolona z kuchni. Aha, i to co nie wiem, czy pokazywałam w którymś filmiku, tutaj była taka dosyć duża szczelina między lodówką a ścianą, więc to zostało już wymontowane i poprawione i ta szczelina po prostu jest mniejsza. Lepiej po prostu to wygląda. I tutaj jeżeli chodzi o wyspę, Aha, jeszcze właśnie, no bo kurczę, tutaj wszystko fajnie, ale któregoś dnia tak stoimy sobie i mówię, kurde, ja tu nie mam żadnego gniazdka tak naprawdę. No ale pan stolarz zaproponował, że zrobimy taką wysuwaną tubę na 3 gniazdka. I w razie, nie wiem, miksera, czy nawet naładowania telefonu, to tutaj to będzie. O, nie dam rady chyba jedną ręką. Nie. No, także to tak wygląda. Mamy gniazdko. I tutaj jeszcze nam zamontował pod wyspą, będzie jedno właśnie tu w tym miejscu to gniazdko i mamy takie dotykowe LEDy podświetlane czasami wieczorem. One się też ściemniają. O. No, także tak to się prezentuje. Krzesełka też już mamy. I tak wygląda cała kuchnia. Jestem bardzo zadowolona z kuchni. Fajnie zaprojektowana. I co tu więcej powiedzieć? No, koniec. Na tym etapie już zakończamy kuchnię. Mam jeszcze tylko te kinkiety, ale to musi Marcin przyjechać i je zamontować, bo... A, i one właśnie są na przedpokoju i tutaj w kuchni będą takie same, a do salonu kupiłam troszkę inne. No, także tak to wygląda. Także kończę. Ogólnie to jeszcze te szafki to jeszcze wszystkie muszę umyć, bo i te fronty muszę poumywać, ale to teraz już na spokojnie. No i co? I biorę się za odkurzanie, zmywanie podłóg. <laughs> Już to jest ten etap. A Michalinka, pokażę Wam jeszcze. Michalinka już też się tak troszkę urządziła. Na razie jest na walizkach, bo nie damy rady poznosić tych komód i szaf. Ona tam ma tą szafę, którą my mieliśmy. Tu będzie miała komodę. Tu muszę jej jeszcze zamówić biurko i tu będzie miała tą toaletkę. No, a na razie jest tak. Igusia też się już tak prawie zadomowiła, tylko że dla Igusi musimy kupić łóżko, bo śpi na razie na samym materacu. Muszę jej tu pościelić jeszcze. I przyniosłyśmy z Michasią tą komodę, którą miałyśmy tam na tej stacji, aby tak po prostu przynajmniej te ubrania miała gdzie swoje schować. I najważniejsze, że są pojazdy. No. Tutaj też będziemy w planach, tu będzie chyba najprawdopodobniej łóżko, tu gdzieś postawimy, albo tutaj w rogu postawimy jej biurko i jakaś tutaj szafa, może jeszcze jakaś mała komoda i to już też będzie na tyle, jeżeli chodzi o pokój Igi.
No i u nas też na razie. Koty, co wy robicie? Nie gryźć się proszę tutaj, Kajtek sobie śpi. Gacek, ty jesteś zaczepny. Straszny. Gacuś sobie, Kajtulek sobie tak ładnie śpi, a Gacek mu przeszkadza, nie? Niedobry kot. Chodź, Gacuś, chodź. Chodź się położysz gdzieś indziej. No a u mnie to jeszcze jest nieporządek. Antolek śpi. Łoże musimy przynieść z garażu, wyprać je jeszcze, bo ono tam stało, nie wiem czy w jakim ono jest w ogóle stanie. To może muszę sobie swoją toaletkę jakąś zrobić. A tutaj nam stolarz wymierzył szafę. Chcieliśmy na zamówienie zrobić szafę od ściany do ściany, od podłogi do sufitu. Taką samą, same drzwi, w środku jedna strona szuflad, półki i ubrania na wieszaki. Naprawdę nic, nic, nic skomplikowanego i nawet nie było mowy. Aha, i właśnie, i jeszcze miało być bez pleców, żeby po prostu jakbyśmy to zamknęli ściany, żeby ona trochę tam nam oddychała. I cena takiej szafy wyszło 14,5 tysiąca. Więc chyba tu będziemy rezygnować z tego, bo jeszcze mamy trochę wykończeń w domu. I chyba pojedziemy po prostu do Agaty Meble i kupimy jakąś taką modułową szafę, żeby to jakoś pomieścić te ubrania. No, także tak to wygląda, ale bardzo podobała mi się ten projekt tej szafy, no ale trochę dużo pieniędzy, więc zrezygnowaliśmy i tyle, no. Dobra, także ja się biorę za odkurzanie, muszę poodkurzać, bo tutaj też się tutaj trochę napyliło i się wziąć przede wszystkim za mycie okien. No, bo mam jeszcze takie bardzo okurzone i brudne w środku. Także zapraszam do oglądania. Ja już jestem po dwóch umyciach okien. Ogarnęłam trochę też te drzwi z jednej i z drugiej strony, bo takie trochę brudaśne były. Okienka bardzo proszę. Wczoraj byłam, patrzyłam rolety plisowane. Będziemy chyba zamawiać, chociaż nie wiem jak tutaj te, bo chcielibyśmy tak bezinwazyjnie, znaczy inwazyjnie, czyli przykręcić te rolety, ale one tutaj mają bardzo mały tutaj odstęp i nie wiem jak ta roleta będzie wyglądała na tym oknie. No ale w każdym razie okienko już jest czyste. U Igusi też już tutaj okno włączyłam trochę osuszacz i I proszę bardzo, okno też jest czyściutkie. Miałam się zabrać za pokój Michasi, bo te okna, zobaczcie, no są po prostu siwe, brudne. Nic przez nie prawie nie widać. Nie wiem, czy to w ogóle jest widać, że one są takie brudne. I w salonie też mam takie brudne i w swojej sypialni. O, tutaj będzie lepiej widać, bo ten osad aż jest taki, że można na nim rysować. No, tutaj też muszę to okno ogarnąć. Może dzisiaj ogarnę, ale zaczęłam robić teraz obiad. A na obiad dzisiaj wymyśliłam sobie zapiekankę. Znaczy Marcin do mnie rano zadzwonił i mówi, co ty dzisiaj robisz na obiad? A ja mówię do niego, że nie wiem. A on do mnie mówi, to zrób zapiekankę ziemniaczaną. No to robię. Byłam po Igunie. Igusia już odebrana z przedszkola. Z Antosiem byliśmy. I biorę się, zrobię obiad. Michalinka przyjdzie i wtedy zacznę myć te pozostałe okna. Już. Nie wiem, co z tymi roletami zrobię, bo nie z roletami, tylko z... No z roletami. <laughs> Nie wiem, co z nimi zrobię, czy będziemy je zamawiać, ale to chyba też muszę poczekać na Marcina, aż zjedzie. Także krojoną cebulkę wrzucam. Dobra, wrzucamy cebulkę. Mam już tutaj mięsko mielone przyprawione, muszę je tylko pomieszać. I podsmażymy je. Jeszcze nie mogę się tak trochę, wiecie, do tej płyty indukcyjnej, bo wcześniej miałam kuchenkę gazową i jak sobie przekręciłam, tak sobie smażyłam, a tutaj jeszcze tak nie wiem za bardzo właśnie na jakim poziomie smażyć, czy gotować nawet. Dobra, zeszklę cebulkę, wrzucę mięso mielone. Tutaj już mam, o, tu się cebulka szkli, tu mam już mięso mielone. Ziemniaczki też już mam ugotowane. Zaraz je pokroję tutaj do naczynia żaroodpornego i będę robiła sos. Musiałam zrobić małą przerwę, bo Antoś trochę marudził. Wypił mleczko i poszedł spać. Więc mam czas w tej chwili na to, żeby pokroić ziemniaczki. Mięsko już mam usmażone.
I jeszcze tak sobie pomyślałam, że tak jakoś warzyw nie będzie w tej zapiekance. I miałam zamrożoną mieszankę chińską. I wrzuciłam do tego mięsa mielonego. Zobaczymy, co z tego mi wyjdzie. Śmietanę, damy keczupu. Jedno jajo. Nie wiem czemu, ale tak pomyślałam, że dodam łyżkę majonezu. Nie wiem, kto to zje w ogóle. Taka porcja mi wyszła. I serek nakładamy. Zapiekanka się tak prezentuje. No zobaczmy, co to wyszło.
Wykłady odbywają się co wtorek w ramach cyklu Lęborskie Spotkania z Nauką. Staramy się wyjaśnić świat i skupiamy się na tym, co ważne dla słuchaczy, mówi Karolina Mysowska. Rozmawiamy więc już m.in. o energetyce jądrowej, GMO, a w planach są trzy spotkania poświęcone historii średniowiecza.
Jesteśmy interdyscyplinarni, niemniej jednak za każdym razem staramy się, ażeby te treści, które są podczas tych naszych spotkań poruszane, były rzeczywiście najwyższych lotu. I dlatego naszymi gośćmi są profesorowie, doktorzy z uczelni.
Tu na talerzu mi się rozwaliła, ale ogólnie wygląda fajnie. Zaraz posmakujemy, jak smakuje.
W Pucku poprawi się dostępność specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Poinformował o pozytywnie na ten cel ma otrzymać 1 400 000 złotych z Państwowego Funduszu Modernizacji Osób Niepełnosprawnych. Ponad pół wieku trzeba będzie dołożyć do nowego budżetu. Jeszcze też zapewni kompleksową pomoc osobom z niepełnosprawnościami opiekowym, a dzięki nim łatwiej będzie im dotrzeć do edukacyjnej.
Dobra, ziemniaczki mięciutkie, mięsko doprawione. Jeszcze gorąco. Ale jest ok. Także biorę się za jedzenie. Ligusia na razie nie chce, bo ona w przedszkolu też je obiady. Także na razie nie ma ochoty. A Michalinka jeszcze w szkole jest, więc jak przyjdzie, to sobie zje. No, także dzisiaj chyba się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne moje filmiki. Dzisiaj chyba już kończę mycie okien. Wymyłam dzisiaj 3 okna, zostały mi jeszcze tak naprawdę tutaj te tarasowe i moja sypialnia. Także jest ok, jutro też jest dzień. No, także do jutra. Pozdrawiam.